Cześć! Tym razem chciałbym Wam zaprezentować Transformera. Tym Transformerem jest Blitzwing. Jest on Decepticonem. Należy do grupy Tripplechangerów. Były to Transformery, które posiadają trzy formy. Formę robota i dwie inne. Jak widzimy, tutaj jest Blitzwing w formie samolotu. Jeśli nie mylę, jest to MiG. Zmieńmy go może w drugą formę. Zobaczcie, co to jest podczas zmiany. Niech to będzie niespodzianka, jeśli jeszcze nie wiecie. Żeby to zrobić, skrzydła, które są metalowe, chowamy w dół. Te dwie sekcje obracają się w ten sposób. Już chyba wiecie, co będzie drugim trybem. To chowamy tu. To przekręcamy. I mamy bardzo ładny czołg. O, cofamy jeszcze oczywiście wieżyczkę. Wieżyczka może się obracać, co nawet w obecnych figurkach nie zawsze jest opcją. Figurka jest bardzo ciężka, ponieważ w dużej części jest metalowa. Te części są metalowe, te skrzydła są metalowe, to jest metalowe. Także jak na tamte czasy jest to bardzo ładnie wykonana figurka. Trzecim trybem Blitzwinga jest oczywiście robot, więc zmieńmy go. Tak. Przekręcamy do góry. Trzeba uważać, żeby nie zniszczyć tej wieżyczki, bo bardzo często jest ona wyłamywana poprzez siłowanie się z mechanizmem. Tutaj wyjmujemy dłonie. I druga. Blokujemy tą część. Wysuwamy nogi. I teraz tylne stateczniki służą jako stopy. Jako że figurka ma już parę lat, nie jest zbyt stabilna. Spróbuję ją ustawić. Niestety ten stół także nie... O, udało się. Jeszcze to bierzemy w dół. I mamy Blitzwinga w formie robota. Blitzwing posiada akcesoria. Rakiety, które widzimy tutaj, cały czas zostawiam włożone. Takie działko oraz taki miecz. Pięści są zrobione w ten sposób, że bronie muszą być wkładane jakby z boku. Także najpierw włożę działko, teraz miecz.
Tak prezentuje się Blitzwing ze swoją bronią. Tak wygląda jego twarz. Naklejki są naklejkami reprodukcyjnymi, ponieważ kiedy dostałem tą figurkę, miała bardzo zniszczone naklejki, jednak są bardzo podobne do oryginałów i odświeżają wygląd figurki. O, jak widzicie, można ją dobrze zbalansować, jednak jest to problematyczne. Więc Blitzwing jest pierwszym transformerem, którego pokazuję na kanale. Planuję pokazać ich o wiele, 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 wiele więcej. Także jeżeli zostaniecie ze mną, na pewno będziemy się częściej spotykać przy Transformerach. Także dziękuję za obejrzenie tego filmiku i zapraszam na następny.